Cześć!
Witamy.
W następnym, trzecim już odcinku za poświęconej tematyce LEGO policji.
Poka-
E, w tym odcinku mieliśmy pokazać Wam e, automat do wystrzeliwania kolczatki, ale mój syn chciał jeszcze najpierw coś innego pokazać.
Kolczatki.
Nie wiem co. <laughs> Więc może niech on przemówi.
No dobra. Tu mamy y, już jest, jest tu podobny widok jak y, na tamtym filmie.
Mhm, mhm.
I, y, ale się czymś różni.
Znajdź szczegóły.
<laughs> Właśnie.
<laughs>
Y, y, no, z wszystkich już złapali i już ich zabierają do więźniarek.
Mhm. Wielka akcja, łapanka. Mhm.
Tutaj dowódca policji wytłumacza mu, czemu tu nie można wchodzić.
Bo nie.
<laughs>
Dobra.
E, dobra.
To co?
I, y, a tutaj stało się coś strasznego. O!
Przywrócili policjanta.
I uciekł.
Motor? Sam?
Nie, gościu.
Tak, ja widzę tu co. A nie.
Gościu.
Facet w turbanie. Znamy tego kolesia już.
Wszedł na motor!
Poprzedniego odcinka.
Próbuje uciec nam. Za chwilę chyba ucieknie. I sobie odjechał.
I uciekł.
Okej.
Mhm.
Mieliśmy pokazywać kolczatkę, więc <laughs> trzeba ją raczej zbudować, żeby go złapać.
Mhm. To jest nasza kolczatka, która jest jeszcze nieskompletowana.
Okej. Jest zbudowana.
Dobra.
Okej. Bierzemy y, taką kolczatkę. Y, bierzemy kilka małych kol takich o. Y, no, widać, widać jaki klocek.
Elementów.
Y, wczepiamy je razem.
Tak jest.
Jak już złączymy ich bardzo dużo, powstanie nam duża kolczatka. Będzie wyglądała tak. Później bierzemy taki kwadra kwadratowy płaski.
Mhm. cztery na cztery, tak? Czyli cztery razy cztery.
No.
<laughs>
I wczepiamy tak, takie, o, gdzie tu jest taka dziura.
Takie siedzonka.
No, takie siedzonka śliskie.
I hak holowniczy.
No, o, i hak holowniczy.
I przepychacz do...
Później, później takie yy, podwójny.
O nie. To jeszcze nie teraz. Mhm. Podwójny. Mhm.
Później na niego znowu taki sam.
Mhm.
A później taki poczwórny.
Poczwórny, no.
I napis, napis policja yy, z taki, taką ławeczką też, jak tutaj jest.
Oczywiście emblemat musi być. Tak jest. Koniecznie.
Można tam coś włożyć sobie.
Na przykład pączka. <laughs> Jak się jest policjantem.
<laughs> No i bierzemy niebieski kogut i czerwony.
Dobra. Mhm.
Wczepiamy na środek taką kratkę.
Tak.
Bierzemy taki uchwyt, może być byle jakiego koloru.
Mhm. Mm.
I
Żółty. Nie jest taki byle jak.
znaczy, o, czekaj, muszę, no, muszę to na razie odczepić.
Mhm.
Yy, przyczepię to, taki, taki musi być krzyżyk na środku.
Z krzyżykiem. Mhm.
Na górę taki e, podwójny, mały, też może być byle jakiego koloru.
Podwójny, mały. A może być Kobi?
No.
Okej.
I mamy takie coś, wkładamy tu.
Istotne. Mhm.
Później na górę to samo, to. Yy, no i bierzemy naszą kolczatkę. Bierzemy z tej strony, nie z tej, bo będzie się ciężej składać. Wkładamy na ten haczyk holowniczy.
Mhm.
Później bierzemy, chowamy, ale musi być trochę grubo schowane, bo jak będzie chudo, tak ciasno chowana, no to wtedy nie wystrzeli
Nie wystrzeli. Dobra.
i będzie ciężko zwiać. Pokażę, jak to działa. Uwaga! Wysunąć kolczatkę! No, czasami nie działa, bo się zacina.
Ale czasami działa.
No, czasami działa. Bardzo często działa. A, bo już wiem czemu. Za słabo popchałem. Okej. No, do końca się czasami nie rozwija. Tak to działa.
I przebija koła.
Wjeżdża na to y, sam, samochód, odjeżdża sobie gdzieś, gdzieś tam, gdzieś tam i nagle się hamuje, bo ma przebite koło przez naszą kolczatkę z kolcami.
Mhm. I to może spróbuj zwiń jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujmy może. Tym razem się uda.
Uwaga, nasz bandyta za chwilę jedzie.
Mhm.
Pośpieszmy się.
I to jest chyba
No. Ojej, za chwilę przyjedzie. Szybko.
do trzech razy sztuka.
Okej. Jedzie tutaj. Szybko jakiegoś policjanta musimy wziąć. O.
Chłopaki, rozwinąć kolczatkę, jedzie. Goguś.
O, już prawie, prawie to.
Ojej. O, czemu to nie jedzie? Czemu to nie jedzie? Ach, wypadł mi pieniążek. Ach. Tru. A, mój turban mi spadł. Muszę szybko podnieść. A, pff. Mm, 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 mm. I tak działa kolczatka.
Po akcji trzeba ją oczywiście zwinąć.
No dobra, jeszcze raz spróbujemy. Może się uda.
Ona musi być ciasno zwinięta.
Ciasno? O, nie musi być ciasno, bo, bo jak złożę ciasno, to wtedy się stanie coś takiego.
Mhm.
No, no takie, takie coś też się może zdarzyć. No, będzie się nie, nie do, do końca się nie zwinie. A tak, o.
Mhm.
Jest! Udało się rozwinąć.
Czasami działa.
Mhm. A czasami, a czasami stanie się coś takiego, że będzie zawinięte i będzie trzeba popchnąć, ale bandyta już złapany i pokażemy co w następnym odcinku.
Ok. Co w następnym odcinku?
Zostały radiowozy. W, tam, w drugim odcinku były więźniarki. Ter, teraz będą radiowozy.
Czas na amerykańskie radiowozy. To będzie ostatnia część poświęcona tematyce policyjnej.
Oraz
Do zobaczenia.